Iwona Owsiana. Księżniczka Różyczka. Czyta Bogdan Dmowski. Bardzo dawno temu, za górami i lasami, w zaczarowanej krainie baśni było spokojne i wesołe królestwo, nie znające waśni. Na zamku wraz z rodziną mieszkała przepiękna dziewczynka, którą siostra i król ojciec nazywali Różyczką. Stary król, nie mając czasu zająć się swymi córkami, pozwalał hasać po ogrodzie wraz z opiekunkami. Różyczka jak co dzień zrywała kwiatki w dworskim ogrodzie. Nie trwała chwilka duża, zniknęła nagle księżniczka Róża. Niedaleko królestwa baśniowego mieszkała jędza zła i przebiegła. Miała córkę brzydulę, dla której śliczną księżniczkę Różę wykradła. Król nakazał rycerzom odnaleźć księżniczkę. Powiedział, który pierwszy ją odnajdzie, oddam pół królestwa bajkowego i za żonę księżniczkę. Zła jędza zamknęła Różyczkę w strasznej, zimnej wieży i że dla swej córki brzyduli piękność jej odbierze. Biedna księżniczka z okna łzy wylewa, aż tu nagle spogląda. Któż to? Chyba rycerz jadąc na koniu piosnkę sobie śpiewa. Witaj, prześliczna, czyś ty zamknięta i porwała cię jędza przeklęta? Jam ci, dzielny rycerzu, z królestwa bajkowego, zabierz mnie do domu, do ojca mego. Wykradł Różyczkę z wieży i galopem pędzi do krainy baśni, by poprosić króla ojca o rączkę księżniczki. Ojciec zapłakany na tronie siedzi, patrzy, patrzy i oczom nie wierzy, biegnie szczęśliwa, ojcze, ojcze woła i wpada królowi prosto w ramiona.
Podchodzi rycerz, pokłonił się nisko. Królu, oto twoja córka, cała i zdrowa. Ach, dzięki ci, dzielny rycerzu, com orzekł wczoraj, jutro dokonam. Wnet wieść wspaniała po królestwie się rozchodzi, że księżniczka wróciła i że za mąż wychodzi. Radość ogromna zapanowała w całej baśniowej krainie. Odtąd królewna ze swym rycerzem żyją długo i szczęśliwie.